Dobry wieczór, dobry wieczór. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać i słychać. Mamy 1 października, godzinę 20. Już po pracy. Liczę, że wszyscy, którzy dołączają, też już swoją dzisiejszą dawkę klinicznej endodoncji mają za sobą. Natomiast w związku z tym, że jesteśmy pasjonatami endodoncji, dla nas to oczywiście za mało i jeszcze sobie troszeczkę na zakończenie dnia o endodoncji porozmawiamy. Mamy początek jesiennego, tak naprawdę pierwszego typowo miesiąca, tak więc liczę, że jakaś herbatka też jest w zanadrzu, coś ciepłego do wypicia. I zaczniemy nasze endodontyczne wieczorne rozważania. Jest to pierwszy odcinek planowanego przeze mnie cyklu programów pod tytułem Endo Chat, czyli właśnie swobodnych dyskusji, rozważań na temat przygotowanych przeze mnie przypadków klinicznych. No i w kwestii organizacyjnej chciałbym przedstawić krótki plan takich spotkań, jak będą wyglądały. Rozpoczynamy wieczorem, następnie zaprezentuję kilka przygotowanych przez siebie przypadków klinicznych, zazwyczaj z różnych dziedzin endodoncji, tak żebyśmy mieli pewien przekrój działania w zakresie leczenia kanałowego, czy to od strony korony zęba, czy to od strony typowo korzeniowej, czyli na przykład resekcji, czy też zaopatrzenia mikrochirurgicznego procesów resorpcyjnych, na przykład resorpcji zewnętrznej przyszyjkowej, w postaci przygotowanej przeze mnie prezentacji, którą za chwilkę sobie włączymy. Następnie prezentację wyłączę, no i będziemy mogli sobie też podyskutować na temat tego, co przygotowałem, spostrzeżeń klinicznych, może jakieś pytania wykraczające poza to, co przygotowałem, się pojawią, tak więc, żeby naszą pasję do endodoncji rozszerzać, rozwijać. Również jesienne teraz wieczory rozpoczynamy takimi cyklami spotkań Endo Chat. Tak więc, żeby nie przedłużać, a jeszcze ważna sprawa, jeżeli chodzi też o czasowość, takie spotkania planuję też, tak jak było w opisie zapowiadającym dzisiejsze spotkanie, około planuję 15-20 minut, tak żeby sobie pokrótce po endodoncji porozmawiać, ale też zdaję sobie sprawę, że każdy swoje plany wieczorowe ma, tak więc żeby też móc z nich skorzystać już później swobodnie i odpocząć, tak jak po całym dniu też planujemy i mamy ochotę. Tak więc rozpoczynamy. Kliknę udostępnienie ekranu, tak żebyśmy mogli przejść na prezentację. Włączamy prezentację i rozpoczynamy dzisiejsze spotkanie Endo Chat. Tak jak wspomniałem, pierwszy odcinek, pierwsza edycja. No i cóż, tak jak obiecałem, przygotowałem kilka przypadków klinicznych. Pierwszy z nich To będzie pierwotne leczenie endodontyczne, przypadek kliniczny związany z tym rodzajem działania w zakresie leczenia kanałowego. Drugi, powtórne leczenie endodontyczne. Mam nadzieję, że też wskaźnik, który tutaj stosuję, będzie dobrze widoczny tak później jak i teraz, na to liczę. Endodoncja mikrochirurgiczna jako trzeci i czwarty przypadek z dodatkowych zagadnień związanych z endodoncją, to co możemy spotkać u niektórych naszych pacjentów, ale to też nie jest jakby regularna sytuacja kliniczna, ale myślę, że warto będzie się pochylić nad takimi kwestiami niezwiązanymi ściśle z takim podstawowym działaniem endodontycznym. No więc rozpoczynamy od pierwszego przypadku klinicznego związanego z pierwotnym leczeniem endodontycznym, jak obiecałem. No i zwróćmy uwagę na samo RTG punktowe, zębowe, przedzabiegowe. Widzimy ząb 3,6, a także 3,7. Korzeń mezjalny zęba 3,7 objęty zmianą zapalną tkanek okołowierzchołkowych. No i cóż więcej możemy na podstawie tego zdjęcia wywnioskować? No w obrębie zęba 3,6 na powierzchni dystalno-okluzyjnej, czyli tak naprawdę klasa druga ubytku od strony dystalnej, obecne bardzo głębokie wypełnienie dochodzące do rogu miazgi, być może z przeprowadzonym wcześniej w przeszłości, z przeprowadzoną próbą leczenia biologicznego w postaci zaopatrzenia tego kikuta miazgi, być może pokryciem bezpośrednim. Natomiast niezależnie od historii tego zęba, no widzimy, że najprawdopodobniej doszło do martwicy miazgi i w konsekwencji do wytworzenia zmian zapalnych tkanek okołowierzchołkowych, zarówno korzenia mezjalnego, jak i dystalnego zęba 3,6, a także rozszerzenia być może tej zmiany w kierunku zęba 3,7. Ponieważ to, co jest ciekawe, ząb 3,7 wykazywał prawidłową żywotność, natomiast oczywiście w przypadku zębów wielokorzeniowych zawsze pojawia się pytanie, czy ta żywotność dotyczy całości systemu miazgi, systemu kanałowego, zarówno korzenia mezjalnego, jak i dystalnego, czy być może w przypadku tego zęba 3,7 tylko korzenia dystalnego, a być może w korzeniu mezjalnym miazga była martwa. Natomiast na podstawie kolejnych badań stwierdziliśmy, że zębem przyczynowym dla tych zmian zapalnych jest jedynie ząb 3,6 i postanowiliśmy przeleczyć jedynie pierwszy ząb trzonowy dolny endodontycznie. Kanały zostały opracowane, zdezynfekowane. Tak jak zazwyczaj mam do czynienia w pracy klinicznej ze zmianami okołowierzchołkowymi, staram się również wykorzystać wkładki dezynfekcyjne międzywizytowe, szczególnie oczywiście jeżeli jest obecny wysięg zapalny z tych zmian.
Kanały opracowane, jak powiedziałem, ćwieki gutaperkowe dopasowane i następnie system kanałowy zarówno korzenia mezjalnego, jak i dystalnego wypełniony z uszczelniaczem, w tym przypadku uszczelniaczem bioceramicznym. Przy korzeniu dystalnym widzimy niewielki paw, niewielki nadmiar uszczelniacza, który dość często się pojawia. I to, co jest najciekawsze w tym przypadku klinicznym, to że po obserwacji już 5 lat u tego pacjenta widzimy raz pełne wygojenie tkanek okołowierzchołkowych korzenia mezjalnego, także dystalnego, ale co jest najważniejsze, również całej tkanki okołowierzchołkowej wokół korzenia mezjalnego zęba 3,7. Tak więc widzimy, że dokładna diagnostyka jest kluczowa nie tylko dla odpowiedniego przeleczenia zęba przyczynowego, ale także aby zapobiec leczenia zęba, który tego całkowicie nie wymaga. Pamiętajmy, że zęby, wokół których być może jest obecny stan zapalny, ale który jest związany z zębem sąsiadującym, być może właśnie nie wymagają leczenia kanałowego, ponieważ pęczek naczyniowo-nerwowy dochodzący do wierzchołka tego korzenia jest cały czas obecny i dany ząb nie wymaga leczenia kanałowego, a potraktowanie procesem leczniczym zęba rzeczywiście przyczynowego sąsiedniego może całość tych tkanek okołowierzchołkowych, jak w tym przypadku, doprowadzi do wygojenia tych tkanek okołowierzchołkowych. Tak więc myślę, że ten przypadek, szczególnie w tak długiej obserwacji, naprawdę fajnie może nam zobrazować, jak ważna jest diagnostyka i odpowiednie przeleczenie właściwego zęba. Następnie zobaczmy przypadek związany z drugą gałęzią endodoncji. Również bardzo często przypadki powtórnego leczenia endodontycznego przeprowadzamy w naszych gabinetach. Tym bardziej im więcej wykonujemy leczenia kanałowego, im więcej pacjentów mamy kierowanych na taką procedurę, tym więcej ciekawych przypadków klinicznych możemy też zaobserwować. Tutaj widzimy przygotowany przeze mnie przypadek pacjenta, który zgłosił się na wizytę w związku z procesem zapalnym tkanek okołowierzchołkowych zęba 4-6. Widzimy formę dwukorzeniową, a także w przeszłości przeleczone kanały zarówno korzenia mezjalnego, jak i dystalnego, no ale widzimy, że jednak nie cała przestrzeń endodontyczna została prawdopodobnie odpowiednio opracowana, no a z pewnością nie została osiągnięta długość robocza, jeżeli chodzi o wypełnienie zarówno kanałów w korzeniu mezjalnym, no jak i w korzeniu dystalnym. Widzimy, że raczej zasięg tych wypełnień dochodzi tak do około połowy długości korzenia. No i to, co jest istotne w tym przypadku klinicznym, to kiedy zobaczymy na przekroje z badania CBCT, czyli tomografii komputerowej wiązki stożkowej, to zauważymy, że ta zmiana obejmuje całym swoim zasięgiem raz wierzchołki korzenia mezjalnego, jak i dystalnego, ale także dochodzi niemalże do granicy kanału żuchwy. Tak więc tkanka miękka, sama ziarninowa, bądź też torbiel, bo oczywiście, żeby stwierdzić, jakiego charakteru jest to zmiana, musielibyśmy wykonać badanie histopatologiczne.
Ale widzimy, że proces zapalny dochodzi do kanału żuchwy. Co więcej, jej zasięg rozpościera się od kości kortykalnej, kości od strony policzkowej aż do strony językowej, tak więc niemalże cały zasięg kości gąbczastej sąsiadującej z zębem 4-6. W przekroju czołowym zauważymy, że rzeczywiście ta bliskość do kanału żuchwy jest niezwykle bliska, znaczy bliskość jest bliska. Jesteśmy bardzo blisko, jeżeli chodzi o zasięg tej zmiany do kanału żuchwy, tak więc to, co musimy wziąć pod uwagę, to zdecydowanie fakt, aby przypadkiem nie doprowadzić do dużego nadmiaru uszczelniacza, czy też materiału gutaperkowego, ogólnie rzecz biorąc materiału obcego, który mógłby się przedostać do zmiany, aby przypadkiem nie doprowadzić do przedostania się tego materiału, na przykład uszczelniacza, do kanału żuchwy, ponieważ to w konsekwencji mogłoby spowodować dolegliwości bólowe albo być może jeszcze poważniejsze konsekwencje w przyszłości dla pacjenta. Po opracowaniu kanałów, ich zdezynfekowaniu odpowiednim, dopasowaniu ćwieków po ich wcześniejszej kalibracji. Tutaj też chciałbym zwrócić uwagę, żeby zawsze ćwieki kalibrować, zanim system kanałowy będziemy wypełniać, ponieważ nie zawsze te rozmiary są zgodne z tym, co możemy znaleźć na opakowaniu danych ćwieków gutaperkowych. Tutaj również wykorzystałem uszczelniacz bioceramiczny, system wypełniony zarówno w zakresie korzenia mezjalnego, jak i dystalnego. I już po 6 miesiącach widzimy objawy gojenia, przejawy ukazującego się ubeleczkowania kości, które zostały kontynuowane w kolejnych miesiącach i już po jednym roku, zaledwie, czyli 12 miesięcy zajęło, można powiedzieć, pełne wygojenie tkanek okołowierzchołkowych. Oczywiście w kolejnych latach będziemy starali się również wykonać zdjęcie CBCT, żeby zobaczyć nie tylko ten charakter gojenia mezjalno-dystalny, ale również policzkowo-językowy, tak aby mieć pełny wgląd w diagnostykę. Tutaj też chciałbym od razu zaznaczyć, że takie wykorzystanie CBCT przedzabiegowe jest jak najbardziej wskazane w powtórnym leczeniu endodontycznym, żebyśmy wiedzieli, jak został dany system zaopatrzony w przeszłości oraz co moglibyśmy poprawić, ale także w przyszłości, w kolejnych latach, po upływie roku, półtorej roku czy 2 lat warto również takie CBCT wykonać, tym bardziej po mikrochirurgicznym leczeniu, o którym sobie za chwilkę powiemy, aby zobaczyć właśnie tą komponentę gojenia również policzkowo-językową.
Zobaczmy teraz trzeci przypadek kliniczny z zakresu endodoncji mikrochirurgicznej, tak więc bardzo ważnej dziedziny z zakresu leczenia kanałowego. No i tutaj obejrzyjmy przypadek górnego zęba siecznego centralnego po lewej stronie, tak więc ząb numer 2, 1, zaopatrzony koroną protetyczną złączoną z koroną protetyczną również zęba 2, 2, szeroki wkład, no i kanał przeleczony, wypełniony materiałem, możemy podejrzewać, że w postaci pasty, raczej nie jest to ćwiek gutaperkowy, przynajmniej sądząc po cieniowaniu, po przejaśnieniu na zdjęciu radiologicznym. No i cóż, no próba wyjęcia tego wkładu mogłaby się wiązać z dość dużym ryzykiem pęknięcia bądź złamania tego korzenia. Zmiana okołowierzchołkowa o wyraźnie odgraniczonych brzegach, obejmująca wierzchołek korzenia 2,1, ale no nie, bez wątpienia sąsiadująca z zębem 2,2, natomiast nie otaczająca jego wierzchołka. Zdecydowaliśmy się w tym przypadku na zabieg mikrochirurgiczny w postaci mikrochirurgicznej resekcji wierzchołka korzenia, która polegała na dojściu chirurgicznym do zmiany okołowierzchołkowej, wyjęciu tej treści patologicznej, następnie zresekowaniu wierzchołka oraz wstecznym opracowaniu kanału korzeniowego na odcinku 3 mm, a następnie wypełnieniu tej wytworzonej przestrzeni materiałem bioceramicznym w postaci bioceramiki w formie kitu. Następnie założeniu szwów, zdjęciu szwów i późniejszej obserwacji w czasie. I tak jak widzimy, już po 3 miesiącach pacjentka pojawiła się nawet wcześniej niż zazwyczaj pierwszą kontrolę wykonujemy. Ja zazwyczaj zalecam wizytę po 6 miesiącach, tutaj pacjentka zjawiła się nieco wcześniej, no więc oczywiście zdjęcie spróbowaliśmy również wykonać. Widzimy oczywiście obecne gojenie tkanek okołowierzchołkowych po usuniętej zmianie. Widzimy tą strukturę ubeleczkowania kości gąbczastej, która się pojawia, zmniejsza się zakres tego przejaśnienia radiologicznego. I w kolejnych miesiącach, kolejnych latach, tutaj możemy zobaczyć już zdjęcie RTG po upływie 8 lat, cała struktura kości została odbudowana. Tak więc widzimy, że ząb 2,2 nie był przyczyną dla tej zmiany patologicznej, natomiast jedynym przyczynowym zębem był rzeczywiście zaopatrzony przez nas ząb 2,1. Natomiast tak jak tutaj pewnie część z Was zauważyła, kwestią zastanawiającą w przypadku aktualnym tego zęba 2,1 nie jest już część wierzchołkowa, natomiast część zębiny znajdująca się przy brzegu od obecnej korony i wkładu. Warto by było zweryfikować, czy tam nie znajduje się próchnica, ponieważ kiedy zobaczymy stronę mezjalną, o tutaj w tym miejscu, no to możemy się zastanowić nad kwestią szczelności tej odbudowy. I czwarty przypadek, czyli tak zwany ekstra endoprzypadek przygotowany przeze mnie dzisiaj, będzie dotyczył budowy anatomicznej zębów, jakie różne pułapki anatomiczne możemy spotkać u leczonych przez nas pacjentów. Tutaj mamy przykład zęba 3,7, na którym była wcześniej obecna korona protetyczna, która została zdjęta w celu podjęcia próby leczenia kanałowego korzeni. Tak jak widzimy, kanały przeleczone wcześniej, wypełnione, obecne włókna szklane we wszystkich korzeniach, we wszystkich kanałach. Natomiast wokół jednego tutaj korzenia mezjalnego, wierzchołka korzenia mezjalnego, widzimy obecność zmiany tkanek okołowierzchołkowych, ale także nieosiągniętą pełną długość roboczą, a być może przeprostowanie tego kanału w trakcie opracowania, być może maszynowego, prawdopodobnie maszynowego. W tym przypadku, w związku z tym, że wokół wierzchołków pozostałych korzeni nie było obecnych procesów zapalnych, a wszystkie z tych kanałów zostały zaopatrzone dodatkowo włóknem szklanym i ich usuwanie mogłoby się wiązać z naruszeniem struktury również twardych tkanek zęba, zębiny korzeniowej i później w konsekwencji pęknięciem czy złamaniem korzenia, postanowiłem wyjątkowo wyleczyć ten ząb ponownie kanałowo, selektywnie, jedynie w obrębie korzenia mezjalnego, tak aby wypiłować z niego włókno szklane, następnie przeanalizować anatomię, wypełnić i później obserwować w przyszłości, zaopatrzyć znowu ponownie koroną protetyczną. Natomiast to, co tutaj jest charakterystyczne, jeżeli chodzi o budowę tego zęba trzonowego drugiego, to zwróćmy uwagę, jak wygląda jego struktura na badaniu CBCT. Widzimy korzeń mezjalny, który za chwilkę zobaczymy, że właśnie wiązał się z obecnością zmiany zapalnej okołowierzchołkowej, korzeń dystalny i to jest jakby proste i zazwyczaj z taką strukturą korzeni mamy do czynienia w przypadku dolnych trzonowców, zarówno pierwszych, jak i drugich, ale także ten dodatkowy korzeń, który był widoczny na zdjęciu radiologicznym punktowym, czyli w tym przypadku jest to korzeń radix paramolaris, czyli korzeń znajdujący się po stronie mezjalnej policzkowej zęba trzonowego. Występuje on nieco rzadziej niż dodatkowy korzeń po drugiej stronie, dystalnej, jakby naprzeciwko po skosie. Być może część z Was kojarzy taką strukturę jak radix entomolaris, który znajduje się po stronie dystalnej językowej. Natomiast warto pamiętać również o korzeniu radix paramolaris, tak aby odpowiednio taki korzeń odnaleźć, opracować i wypełnić, tak jak też wykonał to wcześniej lekarz w przeszłości.
bardzo dobrze, analizując budowę dna komory zęba i osiągając również długość roboczą w obrębie tego korzenia. Natomiast jeżeli chodzi o korzeń mezjalny, zwróćmy uwagę, że zmiana zapalna niestety występuje i być może nie został odpowiednio opracowany kanał MB. Prawda? Widzimy cień materiału w korzeniu mezjalnym w zakresie kanału mezjalnego językowego, ale w obrębie kanału mezjalnego policzkowego już nie. Znajdują się one oczywiście blisko, więc warto będzie przeanalizować możliwość połączenia ich poprzez wypiłowanie ewentualnie obecnej cieśni. Po opracowaniu kanałów dopasowywałem ćwieki i następnie wypełniłem właśnie z usunięciem tej cieśni, aby w przestrzeni tej była jak najmniejsza ilość bakterii, po oczywiście zastosowaniu również wkładek dezynfekcyjnych międzywizytowych, ponieważ ze zmiany zapalnej był obecny wysięg. W ten sposób pokrótce przeszliśmy sobie przez wieczorowy przegląd przypadków klinicznych przygotowanych przeze mnie dzisiaj. Tak więc zarówno mieliśmy krótki wgląd w pierwotne leczenie endodontyczne, szybkie przejście przez powtórne leczenie endodontyczne, co nieco o endodoncji mikrochirurgicznej, no i coś dodatkowego związanego z naszym endodontycznym światem w zakresie leczenia kanałowego dzisiaj, jeżeli chodzi o nietypową budowę anatomiczną. Jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany podniesieniem swoich umiejętności endodontycznych, to serdecznie zapraszam na organizowane przez siebie szkolenia w warunkach gabinetowych. Tak więc niemalże 1 do 1 na zębach usuniętych, na zębach sztucznych, na fantomie w zakresie pierwotnego leczenia endodontycznego. Jest to szkolenie Endoday, powtórnego leczenia endodontycznego, Re-Endoday, endodoncji mikrochirurgicznej, a także jeżeli byście mieli ochotę rozwiać wątpliwości stricte, które Was dotyczą, możemy taki plan szkolenia ułożyć indywidualnie w zakresie właśnie kursu indywidualnego. A po więcej informacji, żeby tutaj nie przedłużać, tak żebyście mogli spokojnie sobie przeczytać, zapraszam na stronę www.endodonticview.com, gdzie wszelkie informacje będziecie mogli swobodnie znaleźć i na takie szkolenie się zapisać. A ja już tutaj się przełączam z powrotem na nasze spotkanie. Zatrzymamy udostępnianie i widzimy się już, mam nadzieję, że na pełnym ekranie. Prezentacja już raczej nie jest widoczna. Mamy co prawda już 20 minut po 8, ale jeżeli są może jakieś pytania, to piszcie śmiało tutaj na czacie, będziemy sobie je rozwiewać. Oczywiście ten odcinek będzie dostępny później, postaram się, żeby tutaj na YouTubie było to cały czas możliwe do obejrzenia.
No i w kolejnym odcinku przygotuję kolejne przypadki kliniczne. Jakoś nie jestem zwolennikiem pisania dużej ilości postów na social mediach, jeżeli chodzi o klinikę. Wolę na przykład tak porozmawiać i na bieżąco sobie rozwiać wątpliwości. O, tutaj mamy pytanie dotyczące wkładek dezynfekcyjnych, prawdopodobnie między wizytami, więc tutaj mamy do dyspozycji dość duży może asortyment, jeżeli chodzi o wkładki dezynfekcyjne. Oczywiście taką podstawową kwestią jest wodorotlenek wapnia. Ja zazwyczaj stosuję biopulp. Dalej, jeżeli jest zmiana zapalna duża, jest wysięg ropny i też czujemy nieprzyjemny zapach, generalnie podejrzewamy duże zakażenie bakteryjne, to pasty trójantybiotykowe, czyli takie jak na przykład rewaskularyzacji substancji, możemy taką pastę stworzyć. Chlorheksydyna w płynie pozostawiona w kanałach korzeniowych, metronidazol. Natomiast taka najczęstsza to będzie wodorotlenek wapnia zdecydowanie. Wiem, że oczywiście są grupy lekarzy, którzy preferują stosowanie wodorotlenku wapnia, są przeciwnicy. Ja używam wodorotlenek wapnia, natomiast żeby go wypłukać później dokładnie z kanałów, zalecam używanie dodatkowych pilników mechanicznych, żeby się wspomóc w jego usunięciu, a także fali ultradźwiękowej. No i potem generalnie ten system kanałowy jest czysty. Ja nie odnajduję, nie mam większych trudności z usunięciem wodorotlenku wapnia. Po prostu potrzebujemy do tego odpowiednich narzędzi. Jeszcze chwilkę poczekamy, może jakieś pytania się pojawią. Liczę, że też dobrze było wszystko widać na prezentacji i wskaźnik też dobrze funkcjonował. Dzisiaj pierwszy odcinek, tak więc też, żeby wszystko poweryfikować, ja to wszystko sprawdzałem, starałem się, żeby działało i liczę, że działa. Jaki płyn najlepiej do usunięcia wodorotlenku? NaOCl. Do wodorotlenku wapnia może być podchloryn, może być też kwas cytrynowy czy EDTA. Bardziej będzie to istotne pod kątem wspomożenia aktywacji, żeby rzeczywiście ten płyn, który używamy, może być to nawet sól fizjologiczna, żeby dobrze ten płyn zaktywować, żeby była szansa wypłukania wodorotlenku wapnia, szczególnie z cieśni, zachyłków, bo jeżeli rzeczywiście go dokładnie założymy, to potem on w tych wszystkich miejscach ciężej dostępnych dla narzędzia będzie dość mocno zgromadzony.
Tak więc co do irygacji, aby go usunąć, pamiętajmy przede wszystkim o zaktywowaniu płynu. W powtórnym leczeniu kanałowym tutaj pamiętajmy o tym, żeby stosować dedykowany system maszynowy do usuwania gutaperki, czy to rotacyjny, czy recyprokatywny, a także rozpuszczalnik jakiś, tylko nie w dużej ilości, ponieważ jak użyjemy dużo rozpuszczalnika, no to jednak wewnątrz tego systemu kanałowego może się stworzyć takie błoto gutaperkowe i to potem rzeczywiście ciężko wyjąć, to się wszystko klei. Tak więc ja bym polecał odpowiedni system maszynowy plus niewielką ilość uszczelniacza, nie, rozpuszczalnika do gutaperki. No dobrze, to cóż, mamy 25 minut, nieco ponad 25 minut, tak więc bardzo Wam wszystkim dziękuję za obecność na dzisiejszym spotkaniu endodontycznym, pierwszym odcinku EndoChatu. No i liczę, że do zobaczenia na kolejnych edycjach, a wszystkim życzę udanego wieczoru 1 października, rozpoczynając jesień. Do zobaczenia.